Siema, z tej strony kapi trzy dwa jeden. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić fajerwerka. Idealnego fajerwerka. Potrzebujemy do tego lądu. Takiego. Wszystko jest. Takiego. Zapalniczki do odpalenia. Nożyczek. Takiego lądu, żeby przyłączyć go, żeby odpalić. Kawałek folii aluminiowej. I sznurku. I sznur. Ja, ja zrobię cięcie. I o nie, nie, nie zrobię cięcia. Położę tylko kamerę. O. No nie tyle. Czekajcie, bo ja coś muszę zrobić. Zrobić, zrobić. Z folią aluminiową. Takie coś. Tylko dłuższe wy to zróbcie, bo mi nie wyszło. Zróbcie dłuższe. O takie gdzieś. Takie. <clears throat> No i tyle. I jeszcze musimy musimy zrobić z tego lądu. Musimy pociąć ten ląd na kawałki takie długie jak to. Więc ja zrobię cięcie, a, a no dla was to jest minuta, dla mnie. Dla was to jest sekunda, dla mnie parę minut, więc zobaczymy się, jak już to wszystko potnę.